Cześć, witam Was Michał i Miriam.
Robimy dzisiaj roladki z cukinii z wegańskim twarożkiem. Wczoraj zrobiłam twarożek z nerkowców. Dzisiaj będziemy robić te roladki. Tu już obrałam cukinię.
Mhm.
Kroiłam na takie plasterki, taką właśnie obieraczką. I teraz będziemy smarować tym twarożkiem.
Te pocięte kawałeczki, tak?
Ja sobie zrobię tu miejsce. Smarujemy tak, no, żeby to fajnie później, będziemy to później układać na ten serek pokrojone warzywa. Rozsmarowujemy. On już jest tutaj z, z kawałkami rzodkiewki i szczypiorkiem. O, tak rozsmarowujemy. Dość cienko. Jak troszkę wyjdzie, to nie szkodzi. I tutaj układamy tak. Suszone pomidory. Taki jeden kawałek, trochę szczypiorku. Jak wystawać będzie, to nie szkodzi. Jak ktoś ma większą cukinię, to po prostu będą szersze te plasterki.
Wszystko, wszystko się zje. <laughs> Wszystko się zje potem.
Mm, właśnie. To jest fajny pomysł na imprezę. Takie przekąski zrobić. Czy do szkoły dziecku dać. Do pracy. Listek bazylii. I będziemy zawijać. Rolujemy. Można, je, można te plasterki przed nakładaniem posolić, one tak troszkę wtedy zmiękną. I tak wygląda nasza roladka. Posypałam jeszcze na wierzch kiełkami rzeżuchy. I układamy tutaj w pojemniczku. O, i tak robimy z kolejnymi. Można dowolne warzywa układać, mogą być różne. Jedne mogą być tylko z suszonym pomidorem, inne mogą być z ogórkiem.
Ważne, żeby to wyglądało kolorowo.
Tak, i smacznie. Jak będzie za dużo tego, po prostu to można troszkę odjąć, Żeby tutaj nie, nie wypływało za bardzo. I tak, damy znowu suszony pomidor. Kawałek, ogóreczek. Przekroimy, trochę duży. Papryczkę.
Listek bazylii. Można jeszcze dać ogórka. Damy kawałeczek tutaj ogórka. Akurat mam. Może być kiszony ogórek, świeży, jaki kto lubi. I rolujemy. Można posypać jeszcze na przykład ziarenkami czarnuszki. I tak kolejne. Mamy już gotowe roladki. Przekładamy tutaj do pojemniczka.
Pięknie.
Dodatkowo dałam jeszcze, bo było miejsca, to mm, trochę warzywek do pochrupania. I fajna przekąska do pracy czy na imprezę.
Wyglądają pięknie. Jeżeli Wam się podobało, to zasubskrybujcie nasz kanał. Będziemy nam bardzo miło.
No, zapraszam po więcej przepisów na bloga Zielona Ona.
No i smacznego.